Twelve, eleven, ten, nine. Ignition sequence start. Three, two, one, zero. All engines running. Lift off. We have a lift off.
Klawesy, klawesy, klawesy w zespole, zespole szkół, szkół, szkół muzycznych, muzycznych imienia Ignacego Jana Paderewskiego, Paderewskiego w Białymstoku. Couperin, Bach, Scarlatti, muzyka czasów Szekspira, Cervantesa i Charlesa Perrota w klasie klawesynu doktor Anny Urszuli Kucharskiej. Dawny instrument i nowoczesna technologia, utwory dawnych mistrzów i współczesna metodyka nauczania. Kreatywność i rozszyfrowywanie starych rękopisów. Tajemna sztuka improwizacji na basie cyfrowanym. To wszystko w powstałej w roku dwa tysiące siedemnastym z inicjatywy dyrektora Zespołu Szkół Muzycznych w Białymstoku klasie klawesynu. Zajęcia w dużej sali D pięć, tuż przy bibliotece. Zapraszamy tegorocznych absolwentów Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia wszystkich specjalności, ale szczególnie kreatywnych pianistów, szalonych pianistów i pianistów. Podejmij nowe doświadczenie muzyczne w bezpiecznej przestrzeni Państwowej Szkoły Muzycznej. Zdawaj na klawesyn. Szczegóły zgłoszenia i programu egzaminu wstępnego dostępne na w w w kropka Zespołu Szkół Muzycznych. O kontakt z pedagogiem prowadzącym klasę klawesynu pytaj w sekretariacie szkoły.